No witajcie moi drodzy, dzisiaj pójdziemy nad drugie jezioro, Seebeck, które jest tutaj niedaleko mnie. To jezioro to jest po prostu mamy tutaj kilka jezior. Bramfelder See to jest koło mnie duż, największe jezioro, z czterech, z czterech źródeł powstało. I potem woda, która odpływa z tego dużego jeziora, z Bramfelder See, idzie kanałami i tworzy gdzieniegdzie mniejsze jeziorka. I to właśnie gdzie jesteśmy w tej chwili, <clears throat> Seebeck, to jest drugie takie właśnie jeziorko, yy, też z drugiej strony mojego osiedla, które powstało właśnie na skutek te, tej wody odpływającej z Bramfelder See. I ten kanał płynie, tak płynie aż do Elby, a po drodze tworzy kilka mniejszych jeziorek. Tutaj nad tym jeziorem już kiedyś byliśmy. W opisie filmu napiszę Wam, jak się nazywa ten film. I tam po drugiej stronie właśnie jak widać, no to tam już byliśmy. Yy, Tutaj o teraz po prawej stronie te bloki, które widać, nie tutaj jest blisko, tylko tam trochę dalej, po prawej teraz jest tak na prosto, dokładnie na prosto, to właśnie ja tam mieszkam. I za tymi blokami z drugiej strony jest właśnie to duże jezioro Bramfelder See. A teraz idziemy dalej. I tutaj widać właśnie to małe jeziorko i też są, widzicie, odpływ jest. To jeziorko się kończy tutaj. O, tam właśnie po prawej stronie, tam są moje bloki, gdzie ja mieszkam. O, te po środku. No i tutaj to jezioro się kończy i odpływa woda i kanałem idzie dalej, płynie dalej do Elby. Dlatego są te małe mostki. Tutaj też jest mostek właśnie przez ten kanał. No bo jakoś trzeba na drugą stronę przejść, prawda? Zobaczcie, małe, małe mewy, to są chyba rybitwy, jeżeli się nie mylę.
No i jest dzisiaj właśnie dzień sprzątania i to są y, Freiwillige, tacy ludzie, którzy sami chcą, po prostu chcą sami sprzątać swoją dzielnicę, ale jak zobaczycie, są same starsze osoby. Młodzi nie kwapią się do tego, żeby sprzątać. Fajnie, zobaczcie. Ła! Biegi po wodzie. No, to są chyba te rybitwy. To są małe, białe takie mewy. Białe czy szare? Białe chyba. O, tam pani chodzi właśnie i też sprząta. Co kawałek jest ktoś, są panie i panowie, którzy sprzątają, ale wszyscy, tak jak już mówiłam, same starsze osoby.
Entschuldigung, darf ich? <laughs> Dankeschön.
No a ja przyszłam tutaj ze względu na gęsi. W opisie filmu napiszę Wam coś więcej na temat tych gęsi i będziecie sobie mogli poczytać, bo to nie są normalne gęsi, one są dużo, dużo większe od gęsi normalnych. No są to szare gęsi, tak się nazywają, bo te inne dzikie gęsi, które mamy, są dużo mniejsze.
Hallo, hallo.
No fajne dzieciaczki przywitały się ze mną.
Na tym jeziorze też jest mała wysepka. Jak mi się uda, to Wam wstawię zdjęcie zaraz tutaj tego jeziora. Z mapy ściągnę. Zobaczycie, że jest też wysepka, tak samo jak na Bramfelder See. Tam jest też wysepka specjalnie dla ptaków, żeby mogły spokojnie sobie tam żyć, zakładać gniazda i się rozmnażać. No widzicie, znowuż pani sprząta. Są też już kaczki, bo zobaczyłam też kaczki. Gdzie to są te gęsi? A to są kurki wodne chyba. No, składają już teraz jajka. Już na, od, przepraszam, od początku marca. Potem odchowają młode i odlatują z powrotem do ciepłych krajów. No tutaj są kaczuchy, jak widzicie. Tutaj są te duże gęsi, ale to są młodsze, jeszcze nie są takie zupełnie wyrośnięte. A ta, ta chyba chora jest, bo tak stoi zupełnie jakaś niemrawa. No, kaczuszka. I druga kaczucha. No moi drodzy, jak się Wam podoba jezioro? Napiszcie w komentarzach. Będę się bardzo cieszyła. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, stawiać łapki w górę. Pozdrawiam bardzo serdecznie nowych widzów i pozdrawiam też serdecznie starych widzów. Teraz żegnam się z Wami i trzymajcie się cieplutko. Pójdziemy do domku. Jest dzisiaj naprawdę piękna pogoda. Oby tak jeszcze trochę pozostało. Cześć, pa!